Dzień dobry kochani, witajcie! Paulita w kuchni swojej wita. Słuchajcie, no już teraz robimy drugi przepis z kolekcji Dzień Dziecka, bo Dzień Dziecka zbliża się naprawdę mega szybko, więc musimy przetestować te przepisy i żebyście wtedy mogli dzieciom e, zrobić takie potrawy, poczęstować ich i się nie wstydzić, tylko wiedzieć, że to będzie to, że to będzie ten smak, że dzieci się ucieszą. E, po klopsikach moje dzieci po prostu były zachwycone. Nie wiem jak wasze, ale moje były zachwycone. Mi najbardziej z tego wszystkiego smakował sosik. Ale dzisiaj zrobimy co? Zrobimy pizzę. Chyba nie ma takiej osoby, która nie lubi pizzy. Oczywiście co do dodatków, no to są różne wersje, tak? Ale dzisiaj zrobimy taką em, pizzę dedykowaną przede wszystkim pod dzieciaczki. Aczkolwiek tutaj składniki możecie sobie też zmienić. Ja chyba wiem, co zamienię, ale zacznijmy od tego, że zrobimy ciasto. I teraz tylko Wam powiem, że stopień trudności jest średni. Niełatwy, średni, aczkolwiek poradzicie sobie z tym spokojnie. Czas przygotowania dwadzieścia min-, dwadzieścia pięć minut. Czas całkowity to jest godzina czterdzieści i liczba porcji cztery sztuki. I teraz tak, e, przepis tu nam się składa z kilku takich e, etapów, ale powiem Wam teraz tak, wartość odżywcza na jedną sztukę to jest dwa tysiące osiemset trzydzieści dwa kilodżule, czyli sześćset siedemdziesiąt sześć kilokalorii, białko dwadzieścia pięć gramów, węglowodany dziewięćdziesiąt siedem, tłuszcz dziewiętnaście. To takie e, wskazówki dla tych bardziej zaawansowanych, co chcą wiedzieć, co tam się znajduje w tej naszej pizzy. Jeszcze z takich wskazówek i podpowiedzi to mamy to, że jeżeli użyjecie suchych drożdży, to trzeba wydłużyć czas wyrastania ciasta. No i e, w tej pizzy wycinamy krążki. I te krążki w środku nie wyrzucamy, oczywiście, że nie, bo możemy z tego zrobić takie mini pizzę. No ale to wszystko wyjdzie, jak to mówią, w praniu. Rozpoczynamy gotowanie. dwieście siedemdziesiąt gramów letniej wody. Pamiętajcie, zdjęłam pokrywę, muszę wytarować. Letnia woda, dwieście siedemdziesiąt gramów. Zerknę, czy tu wszystko w porządku. dwieście siedemdziesiąt. No u mnie jak zwykle więcej, osiemdziesiąt, ale to jest nie, nic wiele. Łyżeczka cukru, ja sobie tak sypnę na oko, już mi się nie chce łyżeczki brudzić. To jest tylko odżywka dla naszych drożdży, słuchajcie. I do tego dziesięć gramów świeżych drożdży pokruszonych lub jedna łyżeczka drożdży suchych. Czekajcie, muszę wytarować. dziesięć to nie będzie za wiele. Dobra, ja już wiem, że ja będę tą pizzę dorabiać. To ja już wiem. Do tego pięćset gramów mąki pszennej.
Uuu! Dobra, pięćset dziewiętnaście, nie jest źle. I do tego trzydzieści gramów oliwy z oliwek. Bardzo dobrze robi oliwa z oliwek, znaczy oliwa, ogólnie tłuszcz, to ciasto jest wtedy takie bardziej miękkie. Dobra, jest dwadzieścia dziewięć. Jest dobrze. I łyżeczka soli też sobie sypnę na oko. I teraz tak, zakładamy miarkę z pokrywą. Dwie minuty. Wyrabianie ciasta. Pamiętajcie, ja przy wyrabianiu ciasta ściągam sobie e, miareczkę, żeby to ciasto się natłuszczyło. W tym czasie e, musimy naoliwić miskę, natłuścić i przełożymy to ciasto do miski i zostawiamy do wyrośnięcia. Słuchajcie, ja już tu Was nie będę trzymać, więc tak, to ciasto przekładamy do miski, zostawiamy do wyrośnięcia na godzinę, ale ja Wam oczywiście w międzyczasie, jak to ciasto będzie wyrastało, powiem Wam co dalej. Tylko tak, po cieście wyrzucamy ciasto do miski, przykrywamy ściereczką, ono sobie rośnie, a my musimy wymyć naczynie. I jak ja te czynności zrobię, to wrócę i pokażę Wam, co dalej. No więc kochani, ja już sobie tu częściowo przygotowałam różne rzeczy. Jest co szykować, bo musimy mieć marchewkę pokrojoną, cukinię, cebulę czerwoną. E, możecie mieć paprykę, ja sobie akurat paprykę. E, kolorystycznie możecie naprawdę różne rzeczy zrobić. Zobaczcie, jak to fajnie będzie kolorystycznie wyglądać. Ale tak, zamiast papryki czerwonej, no to będą e, pomidorki koktajlowe pokrojone na pół, a ja zamiast papryki żółtej dałam sobie kukurydzę. No ale teraz tak, ciasto mi rośnie. Jeszcze w międzyczasie trzeba e, przygotować sos. I teraz chcę Wam pokazać, że ciasto sobie przerzuciłam do miski. To jest umyć naczynie, ale moje ciasto po wyjęciu prawie nie zostawiło śladu. To po pierwsze. Po drugie, i tak wszystko będzie się piekło, więc możecie oczywiście umyć to naczynie. Ja nie myję, bo no, szkoda mi czasu po prostu. Ale teraz wlewamy trzysta gramów pokrojonych pomidorów z puszki. Tu będzie czterysta. No, będzie troszkę więcej sosu. Patrzcie, na czterysta miało być, a jest czterysta dziesięć. I tak, tu liście bazylii. Ja liście bazylii sobie odpuszczam i dam sobie w zamian za to troszeczkę oregano suszonego. O. Oczywiście możecie dać bazylię. To jest między siedem a dziewięć liści świeżych. Szczypta soli.
Do tego szczypta pieprzu. I teraz zakładamy miarkę z pokrywą. Tu musimy zakryć. I teraz tak, dziesięć minut, sto stopni, obroty dwa. I to będzie gotowanie naszego sosu. A ja w międzyczasie już sobie przygotuję e, blachę, odpalę piekarnik i będziemy robić już ciasto. Aczkolwiek jeszcze musimy tak wziąć e, mozzarellkę sobie, odcedzić e, z tej zalewy, położyć na ręcznik. Więc muszę sobie tu uprzątnąć i będziemy zaraz wałkować ciasto i robić dalej, bo jeszcze parę kroczków nam zostało do celu. Kochani, lecimy z naszą pizzą dalej. Przemieniłam tu trochę kamerę, żebyście widzieli, co ja tu będę robiła, więc nie musicie widzieć mnie, tylko ważniejszy jest produkt, który wyjdzie nam z tego przepisu. Więc tak, podgrzaliśmy sobie te pomidorki i teraz musimy to przełożyć do innego naczynia i odstawić. Ja już mam tu miseczkę przygotowaną. O, przełożyć. Właściwie przelać, bo to wyszedł taki sosik. Zobaczycie, jak będę przelewać, tylko o, to jest nasz sosik. I teraz co dalej? Umyć znowu naczynie. No słuchajcie, z tym myciem to jest trochę tu dużo do robienia, ale przepłuczemy szybko. Dobra, zrobione. Jeszcze może wytrę sobie. Chociaż powiem Wam szczerze, wiem, że sobie... Że no dobra, tu się przydaje umycie i wytarcie, bo będziemy robili co? Sos, nie sos, sos już mamy, co ja gadam. Będziemy ścierali ser. Dobra. Teraz tak, sosik odstawiamy. Rozgrzewamy piekarnik do dwustu dwudziestu stopni. To sobie podstawiam. I szykujemy dwie blachy, wykładamy papierem i odstawiamy. I teraz do naczynia wrzucamy właśnie te dwie kulki e, mozzarelki. I teraz tak, dwieście gramów musi być odciśnięte z solanki na papierowym ręczniku, tak jak Wam mówiłam wcześniej. Dalej zakładamy miarkę z pokrywą. Dalej i teraz cztery sekundy obroty, pięć będzie rozdrabnianie naszej mozzarelki. O! I już mamy. I teraz musimy znowu odstawić to do naczynia. Hmm. Z jednej strony ja bym mogła to zostawić sobie w tym naczyniu. No ale dobra, już nie chcę tutaj naginać tego przepisu całkowicie. Jest jak jest. Dobra, wszystko mamy.
I co dalej? I dalej. Wyrośnięte ciasto, czyli słuchajcie, ja sobie to odstawię, ściągnę to, bo już się tu nie mieszczę. I teraz Wam pokażę. Wyrośnięte ciasto kładziemy na blat, oprószony mąką. Dzielimy na połowę. Ciasto mi bardzo ładnie wyrosło. Nie wiem, czy Wy widzicie, nie widzieliście jakie było, więc nie wiecie. Dzielimy na dwie części. O, to jedną część zostawię sobie w misce. I teraz tak, to musimy rozwałkować na kształt koła o średnicy trzydzieści centymetrów. Czyli to będzie tak naprawdę całe to moje koło. Właśnie bardzo fajne są te tak zwane stolnice, gdzie macie podane rozmiary. Chociaż powiem szczerze, że jakbyście zrobili większe czy mniejsze, to myślę, że nikt Wam głowy nie urwie. Dzieciaczki nasze nie będą jakoś stały i zmierzyły, czy to faktycznie jest te trzydzieści centymetrów, to po pierwsze. A po drugie, ja nie wiem, czy nie lepiej zrobić na przykład, zależy też ile tych dzieciaczków jest, czy nie zrobić na przykład mniejszych takich pizz, takich tak zwanych pizz na raz. No ale to już jest kwestia tego, jak wy sobie tam chcecie. Zróbmy na początek według przepisu, tak? Już prawie uzyskałam kształt, prawie. O, dobra. Jeszcze tu kawałeczek. No, powiedzmy, że jest koło. Teraz musimy wyciąć koło o średnicy osiem centymetrów. Ja tak myślę, że sobie, że mniej więcej to będzie tak. Ja po prostu wytnę, zaznaczę i muszę nożykiem, bo tu jest ze wskazówka szklanką, ale nie mam takiej szklanki akurat. O, dobra. No i kwestia tego jest, że to ciasto możecie oczywiście wysmarować i zrobić z niego taką mini pizzę, tak? No bo przecież nie będziemy tego marnować, no bo to jest pyszne ciasto. I teraz tak, z tego robimy e, dwa takie krążki. Przekładamy to na blaszkę. Nie wiem, czy mi się to tak uda, żeby to tak zachowało kształt. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, nie widzieć. No. Kształt raczej nie jest zachowany, ale to można sobie zawsze na papierze jeszcze poprawić. Ha, nie jest takie proste. Chyba że macie takie te maty do pieczenia od razu i one też są nieraz z miarkami i wtedy można śmiało No dobra, powiedzmy, że to jest mój, moje koło. I tak robimy z następnym ciastem. I teraz tak, na pokrywie naczynia miksującego stawiamy miskę. Do niej odważamy sto gramów e, cukinii. Ja cukinię już sobie tu mam, niekoniecznie to jest sto gramów, raczej więcej. I odstawiamy. Tutaj na pokrywie znowu stawiamy miskę i do tego odważamy sto gramów papryki. Ja właśnie zamiast papryki użyję sobie kukurydzy. Czekajcie, na razie odstawimy to. Będzie wszystko, przynajmniej chyba będziecie widzieć, albo nie. Będę pokazywać. Ja sobie użyję kukurydzy zamiast papryki. Oczywiście możecie paprykę odstawić. I teraz tak, na spodzie rozłożyć połowę wcześniej przygotowanego sosu. I tu oczywiście łyżki brak. Ja myślę, że połowa to będzie troszkę za dużo, bo on jest taki w miarę mega wodnisty. Zobaczymy, jak to rozsmaruję. Co to wyjdzie. O. Zaraz ten papier poprawię, żebyście sobie lepiej widzieli, o co chodzi. Najlepiej jest w miarę dobrze to rozsmarować, bo jak to wiecie, w pizzy bywa, te brzegi to nie każdy chce jeść, bo są suche, bo są bardziej spieczone. No więc tak, ja połowy tego nie zużywam. Ja zużyję trochę mniej, bo dla mnie mi się wydaje, że to będzie wtedy za wodniste. Już tylko zerknę, czy wy dobrze widzicie. O, jest super. I teraz tak, połowę sera. Na całość tej pizzy dajemy połowę tego naszego sera. Mniej więcej, no. Na jedną mniej, na drugą więcej. O, już spadło na podłogę. A już koteczki zaraz się tym zajmą. Dobra, słuchajcie. Mm, wytrę sobie łapki. I teraz tak, tu jest taki przepis właśnie, zaczynając od środkowej krawędzi, czyli od środkowej to mam nadzieję tak. Ułożyć krąg kolejno z połowy czerwonej cebuli pokrojonej w jedna dwa milimetrową kostkę. Połowę odważonej cukinii. I teraz właśnie zapytacie, ile to jest połowa. W przepisie wszystkiego jest po sto gram. Mów. sto gramów. Poprawiam się. Więc tak, robimy okrąg z pięćdziesięciu gramów czerwonej cebuli. No moja pizza nie jest jakoś mega okrąg, ale zaraz muszę to poprawić, bo faktycznie musi być, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, czyli tak, cebula. Muszę tu ponaciągać trochę. O, cebula. Potem mamy cukinię. I to wszystko ma być pokrojone, wiecie, w Już Wam mówię. A, cukinię też żeśmy mieli pokroić w jednocentymetrowe kawałki. No nie wiem, czy mi to wyszło jeden centymetr. Niekoniecznie. Ważne, że jest kolor zielony. Jest tak. Czerwona cebulka, kolor zielony. Potem mamy żółta papryka. Czyli ja sobie dam swoją kukurydzę. Już. Powiedzmy, że połowę cukinii zużyłam. Teraz sypnę sobie wokoło kukurydzę. Po kukurydzy dajemy... A, czyli to będzie ostatnia warstwa. No to już się przestraszyłam, że się nie zmieszczę. Po kukurydzy będą... E, pom-, a nie, a gdzie marchewka? A, czyli po kukurydzy jeszcze marchewka i dopiero będą koktajlowe pomidorki. Więc musicie się tu tak trochę ściśnić. Moje kochane warzywka. Tu trochę poprzytulać się do siebie, bo jeszcze musimy zmieścić pomidorki. Ale ładnie kolorowo jest. Ciekawe, jak będzie w smaku. Dobra. I teraz pomidorki. Pomidorki kroimy na pół. No i układamy tak wokoło. Oczywiście możecie wszystko sobie pozamieniać. Tak, najważniejsze to są kolory, tak, żeby uzyskać kolorową tą pizzę. Dobra, jeszcze trochę. Zobaczymy, co to wyjdzie. I mamy tak, pokrojonych na pół, czyli pomidorków i ciasto mamy skropić oliwą z oliwek. Jest zabawy, ale oczywiście możecie zaangażować jak najbardziej dzieciaczki, żeby se stworzyły swoją pizzę. O, dobra. Teraz poleję oliwą z oliwek. Tak niewiele. O. Dobra. I co mamy zrobić dalej? I w ten sposób zrobić drugi kawałek i to leci do piekarnika. dwadzieścia minut, jedna blacha po drugiej. Słuchajcie, zobaczcie. Taka ładna wyszła nam pizza. Znaczy póki co jeszcze nie pizza, póki co surowe ciasto. Więc co, ja tak, to już wstawiam sobie do piekarnika, robię drugą i później już będziemy próbować. No kochani, pizza zrobiona. E, oczywiście myśmy już musieli sobie podjeść kawałek. E, tak wyszła jedna. Znaczy to jest pół, połowa. Nie mogę tak bardziej przechylić. Fajnie wygląda. Ale to jest ta druga, która bardziej urosła. A tu jest ta pierwsza, która nie zdążyła sobie urosnąć, ale wygląda jak tęcza, słuchajcie. Są kolory oddzielone. Ja mam tu oczywiście specjalistę, który musi spróbować. Ale nie chcę wam, wam go pokazywać, Więc specjalista próbuje teraz. Chrupiąca jest, bo słyszę. I za chwilę musi głośno powiedzieć, czy wszystkim dzieciom będzie to smakowało, czy trzeba coś dodać. No, specjalista.
Dobra jest, róbcie, polecam.
Czy coś byś tu dodał takiego swojego?
Nie, nie.
Nie? Wszystko jest w porządku?
Tak.
No to dobra, to zjadasz cały ten kawałek. A wy róbcie pizzę tęczę. Słuchajcie, i oczywiście z racji tego, że wszyscy jesteśmy dziećmi, możecie sobie dać różne dodatki. Tylko właśnie zróbcie tak, żeby było kolorowo. Musimy żyć kolorowo, musimy, słuchajcie, cieszyć się tym, że możemy wstać, że możemy się w ogóle otworzyć oczy, że możemy naprawdę spojrzeć przed siebie, tak? Głowa do góry, humory mają być dobre, tak jak ta właśnie pizza. No to co, słuchajcie, pozdrawiam Was i jeszcze wpadniemy tutaj na koniec taki jeszcze jeden przepis dzieciowy, ale Wam nie powiem jaki. Pozdrawiam Was wszystkich, jeżeli zrobicie taką pizzę, dajcie znać, czy smakowało. Ja oczywiście musiałam swój kawałek posolić, bo nie ma za wiele przypraw w cieście, więc możecie go troszeczkę doprawić. Zależy, w jakim wieku dzieci będą to jadły. Dobra, dosyć gadania. Buziaki, trzymajcie się, pa!